Dzień dobry Państwu, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Zakończyło się spotkanie dwudziestej czwartej kolejki forBET czwartej ligi. Granica Kętrzyn pokonała Motor Lubawa jeden do zera. Na konferencji witamy trenera drużyny gości pana Krzysztofa Malinowskiego, trenera gospodarzy pana Adama Fedoruka. Proszę o krótkie podsumowanie spotkania. Najpierw trenera drużyny gości.
Gratuluję na wstępie trenerowi zwycięstwa. Nie chcę mówić, czy zasłużonego, czy niezasłużonego, bo Granica to jest bardzo dobry zespół i myślę, że ten mecz trener potwierdzi, był dzisiaj naprawdę w bardzo mocnym tempie. Widać, że jedna i druga drużyna motorycznie przygotowana jest do tej ligi bardzo mocno. Nie wiem, czy można zagrać jeszcze lepiej, żeby, żeby tutaj wygrać. Organizacja gry, zaangażowanie, sytuacje. Mieliśmy wszystko, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. Nie wiem, jakim cudem się nie udało. Już ten remis myślę, że też gdzieś byłby niedosyt. A my tak grając znowu przegrywamy, dlatego w szatni jest niesamowicie grobowa atmosfera, ale musimy się podnieść. Zostało sześć kolejek, obojętnie z kim my musimy wygrywać. Tak grając jak dzisiaj jestem przekonany, że wygramy jeszcze nie jeden mecz. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Adam Fedoruk.
Dziękuję trenerze za te miłe słowa. Faktycznie Granica to jest naprawdę dobry zespół i dzisiaj pokazał, że w bardzo trudnym momencie potrafi um, skutecznie sfinalizować jedną akcję, którą, którą dzisiaj pięknie na bramkę zamienił Piotrek Błędowski. To faktycznie ja spodziewałem się takiego meczu. Rozmawialiśmy w tygodniu przed tym meczem z, z piłkarzami, pokazywałem grę, najlepsze fragmenty gry Motoru Lubawa i też się dziwię, dlaczego taki zespół ma tak mało punktów, ale, ale życie właśnie takie jest, jest życie piłkarza i życie trenera na tym polega, że liczy się gra, to jest jedna rzecz, ale liczy, liczą się punkty, liczą się bramki, liczą się zawodnicy, którzy wykonują tą, tą, tą swoją pracę na najwyższym poziomie. Liczy się efektywność i skuteczność. Dzisiaj byliśmy nastawieni na zero z tyłu, byliśmy nastawieni na zatrzymanie przeciwnika. Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny mecz i, tak, i taki ten mecz właśnie, właśnie był. Dlatego, dlatego nie skupiliśmy się aż tak bardzo na, na, na rozwiązaniach ofensywnych, natomiast byliśmy skupieni na tym, żeby, żeby wyeliminować mocne punkty, a takie, takie naprawdę dzisiaj były w, w grze i w zespole Motoru Lubawa. Czekaliśmy na tą jedną sytuację wymarzoną. W drugiej, w pierwszej połowie może nie było takich sytuacji wymarzonych. Gra była naprawdę bardzo równa, bardzo duże tempo, bardzo, bardzo to się fajnie oglądało. Oczywiście dla kibiców, my, my trenerzy przeżywaliśmy to na ławce zupełnie inaczej, ale, ale pierwsza połowa była taka, taka powiedziałbym, bardzo wyrównana i, i bardzo dynamiczna, tak jak to zresztą trener powiedział. Natomiast druga połowa, wychodziliśmy na drugą połowę i byliśmy przekonani, to gdzieś intuicja nam podpowiadała, że będzie jedna lub dwie sytuacje, które zamienimy na bramkę. I tylko o to prosiłem zawodników, skupcie się, mocno pracujcie w defensywie, naciskajcie na przeciwnika, blokujcie wszystkie podania, zamykajcie te linie podania, a A nagrodą będzie jedna sytuacja. I tak też właśnie się stało. Z tego jestem bardzo zadowolony. E, piękny, piękny dribbling Piotrka Błędowskiego, piękny strzał z lewej nogi i, i prowadziliśmy jeden zero. E, Byłem też przygotowany na stałe fragmenty gry. Tutaj też widziałem, że dzisiaj, dzisiaj to też była mocna strona drużyny przeciwników. Dużo stałych fragmentów gry, także ta martwa piłka no, dla nas jest bardzo niebezpieczna, bo, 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 bo kiedyś jeszcze często trafi, traciliśmy bramki po, po stałych fragmentach, ale, ale wykonaliśmy swoją pracę i, i, i dzisiaj nic nie wpadło. Także cieszymy się, kolejny mecz na zero, kolejny mecz w, w krótkim odstępie czasu, wygrywamy kolejny, kolejny mecz, dopisujemy sobie sześć punktów, wchodzimy w tą pierwszą szóstkę, a nasze marzenia i, no, na pewno sięgają troszeczkę wyżej. Mamy dobry zespół, żeby, żeby jeszcze w tej, w tej lidze powalczyć, bo, bo myślę, że na to zasługujemy. Także gratuluję trenerowi dzisiejszego meczu, bo naprawdę piłkarze Motoru Lubawa się napracowali, ale tak to w życiu bywa, liczy się, liczy się wynik.
Ale bramkarz w akcji meczowej w ostatniej minucie zapewnił trzy punkty.
Myślę, że myślę, że no, tak, to piękny, piękny strzał, piękna parada bramkarza, no po to trenujemy, po to przygotowujemy, żeby to wszystko e, gdzieś tam...
Przepiękna obrona.
E, jesteśmy zespołem, który na pewno traci mało bramek, e, także cieszymy się z tego, że potrafimy też e, grać ofensywnie, e, ale dzisiaj troszeczkę, troszeczkę zabrakło nam chyba w decydującym momencie w drugiej połowie tak tej dynamiki, ponieważ no, dużo napracowaliśmy się też z Tęczą w środę, więc, więc ja się bardzo cieszę, a przed nami kolejny bardzo ważny mecz i myślę, że będziemy dobrze przygotowani, bo te dwa mecze pokazały, że no, dzisiaj zagraliśmy z bardzo dynamicznie grającym zespołem i, i byliśmy, byliśmy zespołem, który dorównuje też przygotowaniu fizycznym, więc, więc myślę, że tylko się cieszyć i czekać na następne mecze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w następnych spotkaniach. Do widzenia, do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz trenerze dziękuję.